Even on our blue planet, fresh liquid water is scarce.
Nawet na naszej błękitnej planecie świeża woda pitna to towar deficytowy.
And if we search beyond the shores of our own planet,
A to poza granicami Ziemi zaczyna się problem.
it's rarer still. Even the most arid desert on Earth is nothing compared to the rest of our solar system.
Nawet najbardziej jałowa ziemska pustynia to nic w porównaniu z resztą Układu Słonecznego.
In the cold outer reaches,
Na jego zimnych peryferiach
the only surface water is ice,
jedyna dostępna postać wody to lód,
like Saturn's frozen moons,
choćby na zmrożonych księżycach Saturna, gdzie fontanny lodu
where fountains of ice shoot kilometers into space.
strzelają na wiele kilometrów w kosmos.
Closer to the sun, on Mars, water is stripped away by savage solar winds.
Bliżej Słońca, na Marsie, wodę unicestwia dziki wiatr słoneczny.
And on Venus, it simply boils away.
Za to na Wenus zwyczajnie wyparowuje.